Nasze opryskiwacze charakteryzują się osiągami oferowanymi dla klienta nieporównywalnymi do opryskiwaczy innych marek. Pozwalają one podczas zabiegów agrotechnicznych zaoszczędzić energię w postaci oleju napędowego od dwudziestu do pięćdziesięciu procent. Wystarczą ciągniki od trzydziestu pięciu koni oraz w stu procentach lub w przybliżonej wartości dopryskać górną partię koron. Wszystko dzieje się to przy małych obrotach wałka przekaźnika mocy oraz przy niskich obrotach silnika. Pozwalają również na podróżowanie całym zestawem zagregatowanym z ciągnikiem z prędkością od sześciu do ośmiu kilometrów na godzinę. Jest to prędkość standardowa. Potrafimy opryskiwacz tak skonfigurować na potrzeby klienta, gdzie mógłby on podróżować nawet z prędkością do dziesięciu kilometrów na godzinę. Jest to tylko i wyłącznie warunkowane równością nawierzchni w sadzie. Skręty montowany, zrobiony jest z pełnych materiałów na tulejkach hartowanych. Pompa Bertolini, najwyższa półka światowa. Pompa wydajności sto czterdzieści litrów, pompa pięciocylindrowa z bardzo łatwym dostępem do zaworków. Proszę zobaczyć, tutaj są zaworki, to jest część, którą raz na jakiś czas trzeba wymienić. Stosujemy przewody zakowane hydraulicznie o wytrzymałości sto sześćdziesiąt bar. Jest to wytrzymałość kilka razy przekraczająca potrzeby opryskiwacza, natomiast jest to zobligowane tym, że te przewody nigdy się nie przetrą i nie, nie pękną. Następną taką rzeczą, którą stosujemy, jest filtr ciśnieniowy, który zamontowany jest powyżej lustra poziomu cieczy. No tu jest akurat duży zbiornik, no to troszeczkę jest poniżej, ale jeżeli to są zbiorniki dwa tysiące litrów, jest zamontowany powyżej i możemy go czyścić, nie powodując wycieku cieczy ze zbiornika. Zawór sześciodrogowy, skonfigurowany specjalnie pod potrzeby indywidualnego klienta. Jest to sześć sekcji roboczych, sekcja regulująca ciśnienie i sekcja zamykająca i otwierająca wszystkie części. Jest to najnowszy produkt firmy Arak ze sterownikiem z wydzielonym manometrem. Manometry kiedyś były w jednej obudowie, zalewały płytkę i to była awaria. Teraz firma Arak zrobiła to oddzielnie, także tutaj wyeliminowała ten problem. I jest tak, że on ma sześć sekcji roboczych. Możemy sobie belkę roboczą podzielić na trzy części. Powoduje to podczas zabiegu to, że możemy dopasować sobie wysokość pryskanej cieczy do wysokości drzewa. Efekt jest taki, że na jednym zbiorniku dwa tysiące litrów, jeżeli mamy sady o różnych wysokościach, Można zaoszczędzić nawet dziesięć procent cieczy. Jest to rozwiązanie bardzo ekologiczne. Czyli tutaj widać, gdzie są czarne przewody podłączone, to są sekcje. Czyli ma-, najpierw mamy dwie końcówki, potem mamy trzy końcówki i potem mamy sześć końcówek. Filtr ssący zamontowany jest po zewnętrznej części opryskiwacza z bardzo łatwym dostępem do jego czyszczenia. I teraz rozwiązanie, które też powstało w mojej firmie, jest to składany podest. Też właśnie dzięki nowym maszynom mogliśmy coś takiego skonstruować. Jest to podest składany, który nie wystaje poza obrys opryskiwacza. Stosujemy opony czternastopłócienne, teraz z nowym, yy, nowym rodzajem bieżnika. Bieżnik typu hokejowego w układzie typu tandem nie powoduje zrywania murawy na, na uwrociach. Przekładnia dwubiegowa, naklejamy naklejki jeden dwa, żeby klient wiedział, na jakim biegu przekładnia pracuje. dwa, neutral jeden. Sama kolumna wykonana jest z blachy kwasoodpornej, dwuwentylatorowa, wentylatory osiemset milimetrów. Pracują na małych obrotach, są bardzo ciche, docenione przez kilkuset klientów rozwiązania. W standardzie montujemy zderzak ochła-, o-, ochraniający kolumnę, oświetlenie LEDowe. Reagując na prośby i zapytania klientów, y, skonstruowaliśmy też małą kolumnę, mniejszą. I jej przeznaczeniem są sady do trzech metrów, jak i też plantacje chronione siatkami przeciwgadowymi. Są tutaj wentylatory o średnicy sześćset milimetrów, tak ustawione, że ich wydajność jest taka sama jak wentylatorów stosowanych w dużych kolumnach. Przy moim opryskiwaczu wiatr, który występuje w sadzie do sześciu metrów na sekundę, nie jest przeszkodą do wykonywania zabiegów moją maszyną. Sadownik ma same korzyści, porównując do maszyn konwencjonalnych o jednym wentylatorze zamontowanym pół metra nad ziemią lub, lub niżej, tak? Tutaj górny wentylator zamontowany dwa i pół metra nad poziomem gruntu pozwala w stu procentach dopryskać górną część drzewa, a tam znajdują się najładniejsze owoce. Firma działa od dwa tysiące jedenastego roku, a opryskiwacz w moim sadzie testowany był sześć lat, przed dwa tysiące jedenastym roku. Każdy opryskiwacz konfigurowany jest pod indywidualne potrzeby klienta. Korzystamy z najlepszych marek, e, producentów podzespołów dostępnych na rynku.
Też trzeba nadmienić, że korzystamy z marek obecnych na rynku polskim. Nie zakładamy być może dobrych marek, ale na polskim rynku niedostępnych, ponieważ chodzi tutaj o dostępność części zamiennych, gdzie my nie mamy takich elementów, których klient nie mógłby kupić w dobrze wyposażonym sklepie z częściami do opryskiwaczy.